Dobry, ja wiem, że ten kwiatek nie wygląda za dobrze. Ja wiem, naprawdę. Obiecuję, że więcej go nie skrzywdzę, ale musicie zrozumieć, <laughs> że zawsze jak wchodzę do pokoju podlewać kwiaty, mam pełną konewkę wody i on jest na końcu. Podlewam go zawsze na końcu i albo mi zbraknie tej wody, albo tej wody już jest za mało. I zawsze pamiętam o tym, żeby nalać znowu drugą konewkę, ale zwykle wtedy właśnie odzywa się dzwonek do drzwi, ktoś przychodzi, ja wiecie, tą konewkę odstawiam i zapominam o niej, albo ktoś zadzwoni, czegoś chce na wczoraj, więc on jest taki najbiedniejszy ze wszystkich moich kwiatków, ale obiecuję, od dzisiaj obiecuję, że już więcej go nie skrzywdzę. Dostał dużo wody, mam nadzieję, że nie za dużo i że wstanie podczas odcinka. A dzisiaj, moi drodzy, moje drogie, w ogóle dzisiaj jest taki dzień, że i taki odcinek będzie, że oglądacie go na własną odpowiedzialność. Dzisiaj może być trochę narzekania, wiecie. Tak, za sprawą tego oto primera Maybelline Sky High. I żeby nie było, bardzo, ale to bardzo lubię tusz Sky High. Zresztą nieraz Wam go polecałam, reklamowałam. No i teoretycznie nie powinnam złego słowa powiedzieć na tę markę, ponieważ moje dziewczę Vanessa, czyli moja starsza córka, jest twarzą Maybelline. Natomiast słuchajcie, to, że ja mówię w odcinku, że coś mi nie podpasowało, to nie znaczy, że to jest zły produkt. To znaczy to, co mówię, że mi nie podpasowało. I użyłam go dwukrotnie. Pierwszy raz użyłam go na mojej koleżance, której makijaż robiłam i skleił totalnie rzęsy. A drugi raz użyłam na sobie i również te rzęsy nie wyglądały ciekawie, więc zobaczymy, co się wydarzy dzisiaj w odcinku. A oprócz tego w odcinku jeszcze będzie test tych cudownych kremów BB od Erborian. I mam również gąbeczkę też Erborian, którą użyję do wklepania tego produktu. Także zapraszam na odcinek. Zobaczymy, czy będę narzekać, czy wręcz nie. Jedziemy. Zaczniemy sobie, słuchajcie, od tego kremu BB. I to jest w ogóle nowa wersja, dostępna od stycznia 2023 roku. I od razu Wam przeczytam, co jest napisane, bo to jest nowa formuła dostępna od 2023 roku od stycznia. Krem z filtrem 20, który dzięki swojemu działaniu pielęgnacyjnemu zapewnia natychmiastowy efekt ładnej skóry, regulacja krycia, lekka konsystencja pozwalają na udoskonalenie i wyrównanie kolorytu cery bez efektu ciężkości. Koreańska formuła z białym żeńszeniem, koreańskim składnikiem aktywnym, znanym ze swoich właściwości wygładzających, dba o Twoją skórę każdego dnia.
I teraz tak, co on robi? Ujednolica, udoskonala cerę, ukrywa drobne niedoskonałości, wyraźnie poprawia strukturę skóry, nawilża, aby skóra była bardziej jędrna, nadaje aksamitne, nietłuste wykończenie i jako mały dodatek oczywiście ten filtr 20. Mam trzy kolory i zaraz Wam pokażę na twarzy u siebie, na swatchach, jak te kolory wyglądają. Pierwszy kolor Claire. Proszę bardzo. Drugi kolor Nude. Nude. Ok. Wyglądają nieco ziemiście, czyli nieco tak szaroburo bym powiedziała, ale zobaczymy, bo z tego co widzę już tutaj w podglądzie, utleniają się, czyli zmieniają kolor i tutaj mamy kolor Dor. To jest kolor dosyć ciemny już, nie dla mnie, na pewno nie dla mnie. Tak wyglądają Claire, Dor i Nude. Myślę, że dla mnie odpowiedni będzie ten środkowy. Zaraz zetrę to, co mam z twarzy i będziemy nakładać właśnie ten środkowy. Dobra, ja sobie najpierw nałożę, słuchajcie, dłonią, palcem troszeczkę, żeby zobaczyć, jak on w ogóle wygląda na twarzy. Tak, to jest właśnie kolor Nude. O, za momencik troszeczkę mi powinien też ściemnić. <laughs> Lekko się przyciemnić powinien. Natomiast już od razu na pierwszy rzut oka zobaczcie, że nawet taka warstwa nałożona dłonią od razu wyrównuje nam koloryt, prawda? To nie jest jakieś mega intensywne krycie, natomiast od razu ładnie wyrównany jest koloryt. Dołożę sobie jeszcze na drugą stronę, po prostu smaruję tak jak krem, a później wrócę do gąbeczki i wszystko ładnie doklepiemy. Słuchajcie, i teraz tak, nie wiem, czy Wy to widzicie, bo moja twarz dotąd jest sino-trupio-blada, a reszta, czyli moja szyja i mój dekolt, jest w nieco bardziej żółtym odcieniu. Co po prostu jest dowodem na to, że to nie jest to totalnie mój kolor. I taką miałam, słuchajcie, miałam ochotę dodać kapkę tego koloru ciemnego Dor, bo on jest taki nieco bardziej żółty. Ale jakoś tak pomyślałam sobie, dobra, jedna warstwa, pierwsza warstwa, zobaczymy, co się wydarzy. Więc teraz biorę odrobinę tego koloru Dor, mieszam z kolorem Nude Rozmieszam to sobie jakoś szybciutko pędzelkiem na dłoni. No i pojedziemy drugą warstwą z tym kolorem. Mam nadzieję, że tutaj, że trochę, <laughs> że to będzie lepiej wyglądało i że trochę, wiecie, ta twarz będzie bardziej kolorem przypominała moją skórę, a nie skórę nieboszczyka. No niewiele to zmieniło. Buzia strasznie, ale to strasznie odstaje od reszty. Reszta jest bardziej ciała, bardziej żółta. Ale od czego mamy makijaż? Słuchajcie, chyba gorzej by było, jakby było odwrotnie, jak ciało by było blade, a buzia by była taka, wiecie, ciemniejsza, albo ciało by było bardziej neutralne, a buzia by była żółta, bo już wtedy to gorzej. Natomiast w tę stronę, jak buzia jest jaśniejsza, a ciałko macie ciemniejsze niż twarz, to tutaj można podziałać oczywiście można podziałać bronzerem i zaraz to zrobimy, zaraz naprawimy. W ruch idzie mój bronzer nyksowy, żeby troszeczkę tutaj te kolorki wyrównać, słuchajcie, żeby to było bardziej naturalne wszystko. Na tym etapie się zatrzymuję i teraz, słuchajcie, na pewno już poza kadrem nałożę sobie puder, nałożę jeszcze bronzer na sucho, który jest bardziej, wybiorę taki bardziej świetlisty, żółty bronzer, żeby troszeczkę popracować nad kolorem twarzy, żeby nie było takiego odcięcia, że twarz jest takiego koloru, reszta jest innego koloru. Ale chciałam Wam powiedzieć właśnie, co myślę po nałożeniu produktu, bo jakby nie padły żadne słowa, żadna ocena, jeśli chodzi o moje spojrzenie na ten produkt. No więc, moje drogie, dla mnie, jeśli chodzi o krycie, zupełnie wystarczające, ładna, nawilżona buzia. Czy to się będzie trzymać jakkolwiek, nie mam pojęcia. Co prawda jest już dzisiaj, słuchajcie, dosyć późno, którą tu mamy godzinę 13:05, 13:05, natomiast dzisiaj jest sobota, więc ja sobie na pewno do ciemnej nocy będę urzędować.
Sprawdzę, jak on będzie się na mojej buzi zachowywał. Ja od BB kremu naprawdę nie wymagam jakiejś specjalnej długotrwałości. Ja mam cerę mieszaną, więc jeżeli krem BB się ładnie utrzyma, no powiedzmy przez 4 godziny do 5 godzin, to już jest kozak totalny, więc zobaczymy. Ja go oczywiście, tak jak mówiłam wcześniej, przypudruję. Skończę makijaż, skończę też oko i wrócę do Was z primerem, żeby pokazać Wam i sama się przekonać, czy jak go dzisiaj użyję, czy będzie źle, czy będę narzekać. Także za moment się pojawię jeszcze. To nie koniec filmu, poczekajcie moment. Jestem już w skończonym makijażu, na twarzy puder Cupcake Huda Beauty, plus jeszcze suchy bronzer w takim cieplejszym odcieniu z paletki Tarte, plus jeszcze cieplutki róż, ten taki właśnie pomarańczowawy ze złotą drobiną z paletki Pat McGrath. Co my tam jeszcze miałyśmy? Aha, na oczach paletka Mexmo i Andzia Der Beloved. No to teraz czas na ten duecik, baza, primer pod tusz i tusz. Przeczytam Wam tylko jeszcze, co jest napisane o tej bazie, bo to powiem Wam, że opis jest naprawdę fajny. Baza pod tusz do rzęs Maybelline Lash Sensation Sky High Tinted Primer to innowacyjny produkt, który przygotuje włoski do kolejnych kroków w makijażu, pokrywając je pielęgnującą formułą z czarnym pigmentem i rzeczywiście ta baza jest czarna. Została wzbogacona o ceramidy oraz witaminę B5, które odpowiednio zabezpieczają rzęsy przed przesuszeniem, blaknięciem czy wypadaniem. Widocznie zwiększają objętość włosków, podnosząc je do góry oraz utrwalając na dłużej. Podobnie jak tusze, tak samo primer wyposażono w innowacyjną, niezwykle elastyczną szczoteczkę Flex Tower w kształcie wieży. Dopasowuje się ona do włosków i dociera do tych nawet najkrótszych, pokrywając je głębokim kolorem od nasady aż po same końce. I tutaj się zgadzam, bo rzeczywiście szczoteczka jest fajna. Taki ma kształt, malutka, taka zwężana na końcach, więc rzeczywiście ładnie pokrywa tą bazą. I słuchajcie, tylko teraz tak, już przy nałożeniu pierwszej warstwy te rzęski niestety, ale mi się po prostu sklejają. Nie wiem, czy to widać, w ogóle chyba się przybliżę, żebyście lepiej widziały to.
Dobra, nie wiem, czy Wy to widzicie, ale tutaj już przy pierwszej aplikacji tego produktu nakłada się tak dużo, mimo że ja jakby przy wyciąganiu staram się zwracać uwagę, czy nie ma nadmiaru produktu, więc teoretycznie no nie widzę, żeby to było za dużo tego produktu. Zobaczymy z tej strony, jak mi się to nałoży. Ja też się staram, słuchajcie, żeby te włoski rozczesywać. I tak jak jest napisane, od nasady aż po same końce i rzeczywiście tutaj jakby ten produkt od razu jest. I moim zdaniem tutaj troszeczkę jest problem z tym, że tego produktu jest bardzo dużo na szczoteczce. Na tyle dużo, że jakby on też powoduje, że rzęsy są posklejane. Nie wiem, czy to widać. Może w ten sposób pokażę. <laughs> Jak spojrzę w górę, może będziecie bardziej widziały. I teraz tak, ja chwilę odczekałam i nałożymy jeszcze, spróbujemy nałożyć maskarę i zobaczymy, co się zadzieje. Nie mogę powiedzieć, że to źle wygląda, bo rzęsy widać. Widać rzęsy, natomiast chcę powiedzieć, że te rzęsy są tak jakby posklejane w takie, kurczę, jakby to powiedzieć, w takie kubki, że tej rzęsy jest po dwie, po trzy, posklejane w takie jedne paseczki i one rzeczywiście są wtedy grubsze i wydają się grubsze, no bo jest ich po kilka. Jest to pewnie kwestia tego, kto lubi jaki efekt. Ja wolę jednak, jak te rzęsy są nieco bardziej rozdzielone, ale to może też jest kwestia przyzwyczajenia. Nie wiem, zobaczymy. No i w sumie jestem zadowolona, słuchajcie, chciałam naprawdę zjechać tę bazę, a jestem generalnie finalnie zadowolona. Jeśli chodzi w ogóle o to, co się zadziało na mojej twarzy po nałożeniu jeszcze pudru na ten krem BB, słuchajcie, przepięknie wygląda cera, przepięknie. Zobaczymy, jak długo będzie się trzymała jakby taka dobra jakość na mojej buzi. Także jeszcze nie kończę filmu, jeszcze dogram odcinek, ale na ten moment naprawdę jest przepięknie.
Dobry wieczór, mamy 21 za 8. No, można zaokrąglić do 21. Makijaż gdzieś robiłam, skończyłam gdzieś koło 13, czyli 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 8 godzin. Słuchajcie, jestem no niewiarygodnie zaskoczona tym, co mam na twarzy, bo ja na twarzy jeszcze mam makijaż. Co prawda on nie jest już taki świeży jak o tej 13, słuchajcie, ale to jest krem BB. Krem BB i to powiem Wam, że ja nakładałam ten krem z taką świadomością, że on mi się długo niekoniecznie utrzyma na twarzy, dlatego, że miałam dosyć bogatą pielęgnację nałożoną, bo miałam i serum, i miałam krem swój, który naprawdę jest dosyć bogaty. I myślałam sobie, no dobra, niech on wystarczy na 3-4 godziny, jak nawet go wzięłam, słuchajcie, wzięłam ze sobą ten, właśnie tutaj chciałam pokazać, ale nie mam go, mam go w torebce. Wzięłam ze sobą ten krem BB, wzięłam ze sobą puder i wzięłam ze sobą bronzer, żeby po prostu się poprawić w tak zwanym międzyczasie. I nie musiałam tego używać, dlatego że pięknie się makijaż cały czas trzymał, mimo że byłam i na obiedzie, i byłam, słuchajcie, na spacerze, czyli była i czapka, i szalik. I byłam, wiecie, gdzieś tam w gościach, więc generalnie cały czas jakby krążyłam, nakładałam, zdejmowałam czapkę, zdejmowałam szalik, zdejmowałam kaptur, nakładałam, wiecie, cały czas, a sweter miałam z golfem, więc no cały czas przy tej buzi coś się działo. I słuchajcie, naprawdę jest dobrze, jestem zachwycona i bardzo, ale to bardzo zdziwiona, dlatego że no kremy BB mają raczej to do siebie, że one są takie kremy upiększające, przynajmniej tak zawsze było, nie? Że krem BB to takie słabe krycie, upiększanie i tak dalej, raczej wyrównanie kolorytu niż trwałość, natomiast tutaj jest mega, mega trwałość. Oczywiście ja nie powiem, że on, wiecie, ten makijaż jest świeży tak jak od razu po nałożeniu, natomiast ja wiem, jak moja skóra wygląda po 8 godzinach w zwykłym podkładzie, więc uwierzcie mi, że naprawdę jest dobrze, na tyle dobrze, że jeszcze jutro go nałożę i zobaczymy, co się będzie działo. Ja zrobię taki numer, że spróbuję doklepać. To znaczy, wiecie, jakbym miała na przykład taką sytuację, że muszę gdzieś jeszcze iść, na przykład w tej chwili. Szybko przyszłam do domu, mam mało czasu, bardzo często tak, słuchajcie, mam, jeżeli wieczorem mam jakieś zajęcia, a dzień mam trudny, to rzeczywiście bardzo często tak robię, że nie zmywam makijażu, <laughs> tylko doklepuję, słuchajcie, do tego, co jest. Doklepuję warstwę i zobaczymy, mimo że ja mam, słuchajcie, tutaj i bronzer, i róż, i to wszystko, i puder przecież, zobaczymy, jak to będzie się zachowywało w ogóle.
Czy taki krem BB można w ogóle doklepać? I jak to będzie wyglądało? Słuchajcie, czy mi się tutaj nic nie zroluje, nic nie ściastkuje? Na razie nie. Muszę powiedzieć, że wygląda to dobrze. Kurczę, nawet bardzo dobrze bym powiedziała. Dobra, gdzie jest mój puder? Słuchajcie, a to jest nie do wiary, no nie do wiary. To jest krem BB, no hello. Dobra, przypudrujmy, przypudrujmy, zobaczmy, co się zadzieje. Okej, tylko tutaj widzę, że spod warstwy, ponieważ cienka warstwa była, trochę spod warstwy wychodzi róż, to akurat nie ma problemu, ale cera, jakby koloryt cery został wyrównany. Jestem po prostu, no, przezachwyt, przezachwyt. Zobaczymy, co będzie dalej. Czekajcie, teraz bierzemy tak, nie bierzemy tego mokrego bronzera, tylko biorę bronzer z paletki Tarte. Nałożymy go trochę. Trochę różu, też z paletki Tarte, tego takiego pomarańczowego. Dobra, ale wcześniej miałam na pędzelku różowy, więc aż taki pomarańczowy nie wyszedł. Uuu. Okej. I co jeszcze? Może jakaś kredka? Niech będzie 08 z Pierre René. Dobra, o tyle o ile, słuchajcie, o tyle o ile, bo przecież i tak zaraz się idę zmywać. Oj, czekajcie, tutaj jakiś włosek mi się wkradł w mój błyszczyk. Halo, halo. No i błyszczyk. I gotowa do spania. <laughs> Ojejko. No i słuchajcie, no buzia wygląda przecudo, przecudo, po prostu, wiecie, tak na szybkości to wszystko było nakładane, więc pewnie jest jeszcze tam to wszystko niedopracowane, ale wiecie, też nie chciałam czasu na to marnować, bo to nie ma sensu, zaraz i tak idę się zmywać. Chciałam tylko zobaczyć, czy produkt pokryje już tą warstwę, którą miałam na twarzy i jak to będzie wyglądać, więc nic się nie skejkowało, nie ściastkowało. Jakby krem BB się doklepał do tego, co już było na twarzy, a na tej twarzy już było sporo warstw, bo przecież był i krem BB, i był puder, no i był bronzer i róż, także naprawdę no jestem pod wrażeniem. No i chyba w tym momencie skończymy odcinek. Zamknę właśnie ten odcinek tym takim pozytywnym podsumowaniem, jeśli chodzi o podkład. Nawet nie udało mi się tak mocno psioczyć na primer.
Także primera też nie chowam. Primera też nie chowam, jeszcze go poużywam, bo może finalnie okazać się, że będzie dobrze. Wiecie co, jeszcze chciałabym go przetestować z tym tuszem Smoking Hot, ponieważ tusz sam w sobie jest kozak. Zobaczymy, jak będzie chodził z tym primerem, bo przecież jakby to nie jest powiedziane, że ten primer tylko idzie z tą maskarą, także potestuję sobie w ogóle. Myślę, że się odezwę jeszcze w temacie tego primera, jak nie tutaj, to gdzieś pewnie na Instagramie. No, także właśnie zapraszam też na Instagram do siebie, Makeup After 40. Czasami też coś wrzucam na TikToka, także widzimy się w kolejnym odcinku we wtorek tutaj na kanale, a jeżeli chcecie mnie codziennie widzieć, to oczywiście zapraszam na Instagram. Dziękuję za dzisiejszy odcinek. Trzymajcie się.